Kryzys wieku średniego to zjawisko dotykające ludzi, niezależnie od ich płci, pochodzenia czy statusu społecznego. Może dotyczyć każdego, kto zorientuje się, że właśnie dotrwał do symbolicznej połowy średniej oczekiwanej długości życia. Średnia ta to nic innego jak przewidywany czas, który prawdopodobnie będzie dane ci przeżyć, wyliczony na podstawie danych z całego kraju. W Polsce wynosi ona około osiemdziesiąt jeden lat dla kobiet i siedemdziesiąt cztery lata dla mężczyzn. Czyli średnią z tego będzie połowa, czterdzieści i pół lat dla kobiet i trzydzieści siedem lat dla mężczyzn. Niektórzy ludzie popadają w stan kryzysu z dnia na dzień, inni zaś tygodniami, a nawet miesiącami sukcesywnie utwierdzają się w przekonaniu, że młodość jest już jedynie przeszłością i nic więcej w swoim życiu nie będą w stanie osiągnąć. Badacze tego zjawiska wyróżniają najczęściej trzy sfery, które są bezpośrednio związane z przeżywaniem tak zwanej środkowej dorosłości, a procesy w nich zachodzące często prowadzą do omawianego zjawiska. Biologia. Pierwszą z tych sfer jest oczywiście biologia ludzkiego organizmu. U kobiet nieuchronnie zbliża się moment menopauzy, wraz z którym muszą się one pogodzić z faktem, że nie wydadzą na świat już więcej potomstwa. Znane są przypadki kobiet, które przez całe dotychczasowe życie były zadeklarowane, że nie chcą mieć dzieci, a kiedy tylko bez odwrotu straciły możliwość ich posiadania, to zaczynały żałować, że wcześniej się na nie nie zdecydowały. W przypadku mężczyzn natomiast dochodzi do stopniowej utraty sił, wynikającej z coraz niższych poziomów testosteronu w organizmie, czego rezultatem jest spadek masy mięśniowej, utrata włosów i problemy w osiąganiu erekcji. Oprócz tego, niezależnie od płci, wraz z wiekiem wzrasta ryzyko zapadania na choroby przewlekłe, jak chociażby cukrzyca czy nowotwory. Wynikają one najczęściej z dotychczasowego trybu życia, pełnego stresu i braku zdrowych nawyków. Wieloletnie notoryczne niedosypianie, stymulowanie się używkami, przemęczenie i brak aktywności fizycznej w końcu muszą przynieść efekt i ma to miejsce właśnie wtedy, gdy organizm wskutek naturalnych procesów zaczyna powoli tracić siły. Wiek średni jest więc punktem kulminacyjnym, w którym ponosi się konsekwencje za wspaniałą i niczym nieograniczoną młodość. Sfera psychologiczno-społeczna. Tym sposobem dochodzimy do kolejnej sfery, psychologiczno-społecznej. Wyobraźmy sobie mężczyznę w średnim wieku, który od ponad dwudziestu lat nieustannie pracuje, a oprócz tego jest żonaty i ma niemal dorosłe dzieci. Jest to wręcz książkowy przykład osoby zmierzającej w kierunku kryzysu. W pewnym momencie nasz hipotetyczny bohater uświadomi sobie, że wkroczył właśnie w ostatnią fazę dojrzałości, czyli starość. Chcąc nie chcąc, w jego głowie dochodzi wtedy do weryfikacji swojego dotychczasowego życia, zestawienia tego, co osiągnął z tym, o czym marzył w młodości. Sens jego dalszej pracy zostaje podważony, gdyż dojrzałe dzieci są już w stanie same zadbać o swój dobrobyt. Znika również potrzeba noszenia maski wychowawcy o twardych, stalowych zasadach, ponieważ zadanie rodzicielskie, którego podjął się dwadzieścia lat wcześniej, zostało wykonane. Są dwie strategie, które można przyjąć w takiej sytuacji.
Pierwsza z nich to wypieranie się kryzysu i udowadnianie wszystkim dookoła, że starość jest wciąż odległą perspektywą, co zazwyczaj kończy się próbą przeżycia młodości na nowo. Stąd właśnie tak częste w tym wieku zdrady czy spełnianie zachcianek. Druga postawa natomiast oparta jest na pogodzeniu się z faktem przemijania oraz uwrażliwieniem się na rzeczywistość. Dlatego właśnie mężczyźni w średnim wieku tak często zmieniają swoje oblicze. Analogicznie sytuacja wygląda u kobiet. Zakończenie procesu wychowania dzieci powoduje, że jedna z najważniejszych ról w ich życiu bezpowrotnie znika. Często w parze z tym zjawiskiem mogą iść wątpliwości, czy niezbyt wiele czasu zostało poświęcone karierze zawodowej zamiast rodzinie, bądź odwrotnie. Zazwyczaj kobiety przeżywające kryzys uniezależniają się jako jednostki, zaczynają bardziej stawiać na swój rozwój i spełnianie ambicji, a także stają się bardziej decyzyjne niż do tej pory. Kultura Zachodu nie sprzyja komfortowemu starzeniu się. Jako społeczeństwo zewsząd jesteśmy bombardowani archetypem idealnego piękna, które ściśle związane jest z młodością. Starość utożsamiana jest wręcz z chorobą, co może powodować obniżenie poczucia własnej wartości u osób w średnim wieku, a nawet wrażenie niedopasowania do reszty społeczeństwa. Odbija się to głównie na kobietach, które za wszelką cenę próbują utrzymać swoją atrakcyjność sprzed lat. Oczywiście pracowanie nad zdrową sylwetką jest pozytywnym zjawiskiem. Należy jednak mieć świadomość, że pewnych barier nie da się przeskoczyć i warto dbać o siebie na miarę własnych możliwości, zamiast porównywać się do narzucanego nam sztucznego obrazu ludzi sukcesu. Kryzys wieku średniego może mieć też inne powody. Często rozpoczyna się od jakiegoś istotnego wydarzenia, obracającego dotychczasowe postrzeganie świata o sto osiemdziesiąt stopni, jak na przykład opieka nad niesamodzielnym rodzicem w podeszłym wieku, bądź nawet jego śmierć. Wpływ mają również takie wydarzenia jak wyjazd dzieci na studia lub ich całkowita wyprowadzka i zakładanie przez nie własnych rodzin. W psychologii opisuje się to zjawisko jako syndrom pustego gniazda. Dotyka on zwłaszcza kobiet, dla których rola matki była dotychczas dominującą. Potrzebne jest wtedy zdefiniowanie siebie na nowo, odnalezienie sensu na innym polu i wykazywanie na nim zaangażowania, tak aby poczuć się ponownie spełnionym. Niejednokrotnie rola matki zastępowana jest przez rolę nadopiekuńczej babci, co może prowadzić do tworzenia się toksycznych relacji rodzinnych i kreowania negatywnego wzorca wychowawczego dla dzieci. Dzieje się tak, ponieważ kobiety w średnim wieku pragną naprawić swoje błędy z procesu wychowania własnego potomstwa i zagwarantować wnukom wszystko, czego nie były w stanie zapewnić jako rodzice. Podobne zjawisko zauważalne jest u mężczyzn wchodzących w rolę dziadka. Sfera filozoficzno-egzystencjalna. Ostatnią z trzech omawianych sfer jest ta związana z poczuciem sensu egzystencjalnego.
Kryzys wieku średniego często wynika z dokonywania bilansu swojego dotychczasowego życia oraz snucia refleksji nad jego jakością. Konfrontujemy wtedy nasze plany z młodości z tym, co udało nam się osiągnąć. Pojawia się rozczarowanie, świadomość bezpowrotnie zmarnowanych okazji i poczucie przemijania. Warto zatem podzielić się komentarzem dla statystyk po to, żeby nigdy nie żałować zmarnowanej okazji na jego napisanie. Wydawać by się mogło, że towarzyszące kryzysowi poczucie przemijania nieodłącznie wiązać się będzie z narastającą świadomością nieuchronnej śmierci. Co ciekawe jednak, badania empiryczne w tym zakresie nie potwierdziły występowania obaw przed śmiercią jako elementu kryzysu. Ludzie w średnim wieku wciąż czują się jeszcze w miarę na siłach, aby korzystać z życia. Ciąży im natomiast świadomość upływającego czasu oraz fakt, że mogli osiągnąć więcej. Są też oczywiście dobre strony okresu środkowej dorosłości. Według obserwacji Junga, u osób będących w okolicach czterdziestego pięćdziesiątego roku życia pojawia się bardziej intensywne zainteresowanie kulturą, sztuką, filozofią i religią, co ma niewątpliwie pozytywny wpływ na samorozwój. Oprócz tego dochodzi często do próby rozpoczęcia swojego życia na nowo, odkrycia pasji, zmiany pracy czy nawet przeprowadzki w odległe miejsca. Ludzie zaczynają działać w przekonaniu, że nie mają na ten moment nic do stracenia, bo pewien etap w ich życiu został już zakończony sukcesem. Są więc w punkcie, w którym mogą na nowo decydować i wybierać, co dalej robić. Osoby w średnim wieku mają również znacznie większą zdolność rozumienia samego siebie i odróżniania własnych potrzeb od tych narzuconych z zewnątrz. Podejmują dzięki temu bardziej świadome decyzje, niejednokrotnie kierując się zasadą teraz albo nigdy. Co prawda młodzieńczy idealizm zamienia się w nieco bardziej pesymistyczno-kontemplacyjne podejście do rzeczywistości, wynikające z próby zdefiniowania siebie na nowo przez osoby, które utraciły swoje dotychczasowe role społeczne. Można to jednak umiejętnie wykorzystać jako dobrą okazję na zmianę wszystkiego, z czego nie byliśmy do tej pory zadowoleni w swoim życiu i potraktować to jako zdrowy reset życiowy. A może kryzys nie istnieje? Podsumowanie. Pomimo wielu badań potwierdzających istnienie zjawiska kryzysu wieku średniego, niektórzy znawcy postulują, że występuje on znacznie rzadziej niż przyjęło się w powszechnej opinii publicznej. Najnowsze publikacje wskazują, że na przestrzeni lat poziom ludzkiego zadowolenia z życia nieustannie rośnie aż do późnej starości, co mogłoby sugerować, że kryzys ten jest jedynie subiektywnym zjawiskiem. Wnioski płynące z tego odcinka są proste. Warto na każdym etapie życia dążyć do swojej niezależności i szczęścia. Nawet podejmowanie złych decyzji w młodości może zaowocować cenną lekcją na późniejszy okres środkowej dorosłości. Jeśli jest wśród Was ktoś, kto przeżył taki kryzys, niech podzieli się doświadczeniami i porówna je z tą analizą. Do usłyszenia w następnym odcinku.